Dzień dobry, witam czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Piątunio nadszedł całkiem spodziewanie, wyczekiwanie niemalże. Kieruję swoje przykurzone koła tam, gdzie mi się wczoraj nie udało, czyli na myjnie. Może nawet lepiej, że mi się nie udało, bo dobrudziłem jeszcze go. No chociaż być może bym nie wracał po tej żwirowej stronie Wisły wczoraj, gdybym miał rowerek umyty, tylko bym pojechał bulwarami po asfalcie. No, ale wróciłem kurzem, więc <laughs> rowerek dzisiaj jest białawy miejscami, nieelegancki do metra. Także jadę, spróbuję, może się uda, że ci co się, się mieli umyć, już się umyli. Film z wczorajszej wycieczki dopiero wszedł na YouTube'a, bo wczoraj wieczorem go zmontowałem. Nawet zarwałem kawałek nocy, żeby go właśnie doprowadzić do końca montażu, być przy końcu renderowania i wrzucić go na YouTube'a, ale YouTube'owi coś się stało w głowę wczoraj. I na pewno niczemu innemu, ani mój internet, ani nic innego nie, nie kulało, tylko YouTube, bo krótki filmik na Facebooka się wrzucił normalnie. Natomiast YouTube się zawieszał, bardzo wolno przysyłał. Dwa razy próbowałem. Raz gdzieś tam doszło do dwudziestu, nie, do siedemdziesięciu nawet trzech procent doszło. I tak i na tym się zawiesiło i koniec. I w ogóle co ciekawe, i zaczęły dziwne komunikaty w przeglądarce wyskakiwać, nie wiem. Może jakąś robili aktualizację, bo dzisiaj rano mi się kazał zalogować na konto. No w każdym razie potem puściłem drugi raz, no to doszło do pięćdziesięciu procent. Wstawałem o drugiej w nocy i, i też już zatrzymało się. No. Więc to wywaliłem. A nie, sorry, to nawet dzisiaj rano patrzyłem. No, dzisiaj rano się obudziłem i patrzę, a tu stoi. <laughs> Więc znowu anulowałem i wysłałem jeszcze raz. No i się normalnie wysłało, czyli mieli jakąś schizę w nocy.
Ale to nie pierwszy raz są takie historie z YouTube'em. A możesz do nich pisać na wsparcie, o! Elaboraty w dupie mają, nikt się nie odezwie. Jak nie jesteś reklamodawcą albo reklamobiorcą jakimś, albo innym, co mają z niego pieniążki, to mają to w nosie. Mędrcy. Także taka dziwna sytuacja. Film z wczoraj pojawił się dzisiaj, a zaraz po nim się pojawi ten. Dzisiaj troszeczkę chłodniej niż wczoraj. Bardzo dobrze. Przyjemniusio. Chociaż wczoraj, jak jechałem już z wycieczki, było takie mocne dwadzieścia cztery przy silnym wietrze. Też było fajnie. Teraz jest piętnaście, więc jadę w kurteczce, pomimo że na dole jestem rozgogolony, wyletniony, no. Może tak. Dobra, tutaj to światło będzie trwało jeszcze rok. Zrobię pauzę. trzydzieści lat później mamy zielone. Wspaniale. Wczoraj taka chmura szła, taki wał czarny z północy nadciągał z tym wiatrem. Nawet w prognozach były jakieś kropelki, ale gdzie tam? Nic. Szkoda, bo susza straszna. Tak sobie nocami mogłoby podlewać troszkę, chociaż. Która to godzina? trzydzieści osiem. O, to dużo wcześniej nie jestem.
No jeszcze mam w sumie alternatywę, jeśli chodzi o mycie. To mam taki mały zestawik niskociśnieniowy w rowerowni. Mogę sobie tam małe psikanko zrobić, to, to też nie ma problemu. Ten kurz to spłucze. No ale dzisiaj o, dzisiaj jest pusto, także nie wiem, co im wczoraj odbiło. Dzisiaj nikogo, no, no i weź ich zrozum. No. Dobra, mam pięćdziesiąt sekund. <laughs> I kurde, ale jaja. Już mi się zaplątał. Weź mi tu się nie hacz. Kurna. Cenne sekundy poszły na haczenie się. A chyba się umyło. Nie no, to jest... Jak się miało nie umyć? To w zasadzie nie było brudne, tylko zakurzone. Trzeba trochę opłukać, znaczy obtrząchać. Hamulce trochę dostały. No nieuniknione. Kurczę, tak teraz jadę, to powinien być skręt zrobiony w lewo w to osiedle. Ale by było super. Przecież tu nie ma aż takiego ruchu, żeby było to groźne. No tak jak tu jest zrobiona zawrotka.
No, już, no, jakby był skręt, to bym pojechał. Nie musiałbym tutaj dojeżdżać do skrzyżowania, stać na światłach jak debil. Już bym był dawno w osiedlach gdzieś tam. A tak, o. Jak to mówią Arabowie. Także dzisiaj, dzisiaj jestem w kurteczce. Spodeneczki króciuteńkie. Rowerek sportowy, już nawet trochę wysychają te koła, kurczę. Nic nie widać, że było myte. Tak jest ciepło. Niesamowite. I czuję, że rymuję. Skrzypu, skrzypu. Biedronka, nie. Dzisiaj już mam Biedronkę z głowy. Jogurcik stoi w lodóweczce gotowy. No a ja tylko do Lubaszki chyba podskoczę, no bo gdzie? Optymalnie. W sumie to mi się nie spieszy. piętnasta trzydzieści dzisiaj będzie moją godziną wyjścia, a jak wrócę, Do domu, to spróbuję tego glutka nalać do dentek. Super Takon, slime, coś tam, coś tam, Silent, cichy ślimak. W każdym razie nie wiem, jak mi to wyjdzie, pewnie wcale, ale na szczęście mam jeszcze dwie dętki w zapasie, jakbym coś popsuł. <laughs> Tamten zaworek jest taki cienki, plastikowy, typ Presta. A ten slime chyba widziałem, jest pokazane, że na butelce, że ktoś wlewa go do, do dętki z zaworem starego typu rowerowego, taka co miała taki zakrętkę z kluczem do wyjmowania zaworów. I te zawory są takiej mniej więcej grubości zewnętrznej jak te presty plastikowe moje w tych dętkach T P U, więc może ta rurka jakoś tam złapie, ta rurka, co jest przy butelce. No będzie ciekawie, no i też będzie ciekawie, czy to zadziała. Jutro jadę na długą wycieczkę, ale przy sobie będę miał dęteczkę. Też planuję jechać po drogach uczęszczanych, więc myślę, że raczej kolców nie powinno być po drodze, chyba że jakiś wyjątkowy niefart mnie spotka. A tak to na rowerze się jeździ super, także myślę, że ta stuwa jutro to będzie taka lajtowa. No. Nie wjeżdżamy na żadne takie pozaszlakowe ujeby, jak to mówi Paweł. Żadne małe szczeble, duże szczeble, żadne konwaliowe szlaki. Po prostu po zwykłych traktach udostępnionych dla turystów. Może nikt tam dzikich róż nie posiał, nie zasadził w zasadzie. No tak. Jak się się sadzi.
Że dzisiaj po kurzu nie jadę. Muszę pamiętać, żeby tutaj mojego skrócika sobie nie robić za chwilę. Dla wszystkiego pojadę przed trasą w lewo, na górę. Ma być rowerek czysty i niegroźny brudowo dla ludzkości w metrze. Obsitej zapewne, no bo jak metro tak jeździ, że wcale nie jeździ, no to przy sobocie to nie wiem co ile ona jeździ, co osiem minut, kurczę. Nie wiem, czy nie pojadę na Kabaty po prostu rowerem i tam wsiądę do gotowego wagonu podstawionego. Już z Kabat to już przyjeżdża pełny na Natolin, to jedna stacja. Także następny przystanek Lubaszka. Po drodze żadnych świateł nie planuję, ani dłuższych innych zatrzymań. Właśnie, wypadałoby sprawdzić tętno. A, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto. A, to dzisiaj luz. Dzisiaj tętno jest grzeczne. Chociaż noc lekko zarwana, bo w sumie to dopiero dwudziesta trzecia trzydzieści się złożyłem. Czyli niemal dwie godziny później niż zazwyczaj. <laughs> Ale nie czuję się jakiś zaspany czy zmęczony. Wręcz przeciwnie. Dobra, ciepło się zrobiło. Pora się trochę podwinąć. I z lasu wyskoczyli zbóje.
Jeden, osiemnaście minut jeden sekunda. Szybkość główna szesnaście przecinek sześć kilometra na godzinę.
No tam nie ma drogi dla rowerów, no to chyba zbóje, nie?
Chciałem kopnąć spray. Ktoś postawił spray na drodze. <laughs> Chyba nie ten, który sprayował, tylko jakiś kolejny śmieszek pożabkowy. Szybki powrót na stronę Lubaszki. Chyba pączka wezmę. Piątek, pączek. Rymuje się. Przy ulicy tak zdrowo, spaliny, super. Nic tylko się gimnastykować. Pył z opon, pył z hamulców. Samo zdrowie.
No i czerwone mnie zaskoczy. Jagodzianka przytulona, jednak nie pączek. A bo tak sobie myślę, a może tych, z tych jagód świeżych? Muszę przyspieszyć, może się załapię na zielone.
Na horyzoncie widzę, że właśnie zmiana z zielonego na czerwone nastąpiła. To też utrzymując prędkość powinienem zdążyć. Nie mogę na to patrzeć. Tak ludzie nie potrafią jeździć na rowerach.
Ćwiczenie zawodowe.
Nie, no muszę tę hulajnogę przestawić. Jakiś dzban postawił na środku drogi dla rowerów. Tak to trzeba załatwiać. Delikatnie. No to już ewidentnie ustawił pracujący na zlecenie Bolta kurier. Rano hulajnogi, po południu paczkomaty.
Pani przyjechały, czy wyjeżdżają? That's all for now. Nara.